Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ten sobotni poranek. Dzisiaj 18 maja. Weekend, także odpoczywamy, nabieramy siły, energii i wszystkiego co pozytywne. Kochani, niech Wam się darzy dzisiaj. Bądźcie weseli i radośni, uśmiechnięci i obdarzajcie tą pozytywną energią wszystkich wokół. Spójrzmy teraz, co nasze karty tarota mają nam do przekazania, jaką aurę dzisiaj zapowiadają. Dzisiaj dziewiątka monet. Bardzo pozytywna karta mówiąca, że dzisiejszy dzień będzie miły, sympatyczny, pełen bardzo fajnych niespodzianek. Kochani, karta związana jest bezpośrednio z pieniądzem, dlatego możemy dzisiaj zyskać coś na czymś finansowo, możemy otrzymać jakąś kwotę pieniędzy, ale także możemy coś wygrać. Zyski nie tylko finansowe, ale także emocjonalne i wszelkie inne, które jakoś nas podbudują i dadzą nam szansę na polepszenie naszego życia, naszego bytu. Kochani, dzisiaj jeszcze oprócz pieniędzy karta wskazuje na to, że możemy otrzymać jakieś dobre wiadomości. Może nas ktoś odwiedzić, ktoś wyczekiwany i możemy razem miło spędzić czas. Karta wypełniona energią sztuki, obfitości wszelakiej, także możemy odwiedzić muzea, różnego rodzaju instytucje związane ze sztuką i oddać się natchnieniu i pięknu sztuki. Dobrze, kochani, co jeszcze? Karta też mówi o spełnionych marzeniach. Dziś mamy szansę na to, aby spełnić swoje marzenia. Możemy zrealizować swoje cele. Także uśmiech na twarzy, wypięta pierś i kochani, dzisiaj przemy do przodu po sukces i po radość. Tyle jeżeli chodzi o karty tarota. Teraz spójrzmy, co na dzisiejszy dzień chce nam przekazać nasza talia kart kamieni szlachetnych. Jaki kamień dzisiaj nam będzie sprzyjał? Jaki kamień będzie nas dzisiaj chronił? Jakiego kamienia w końcu dzisiaj potrzebujemy? Dzisiaj malachit. Nie wiem, czy tutaj dokładnie widać. Malachit to zielony minerał z takimi czarnymi wirami, czarnymi, czasami białymi. Ja mam tutaj na naszyjniku, nie wiem, czy będziecie widzieć, może z tej strony pokażę. Ten akurat jest tak przycięty, że ma proste paseczki. Te czarne paski to nic innego jak, kochani, mieszanka siarczanu z miedzią. Dlatego też Minerał ten, kochani, jest bardzo silnie energetyzujący. I co lepsze, idealnie współgra z naszą kartą dnia, ponieważ przyciąga pieniądze, przyciąga, kochani, konsekwencje. Jesteśmy konsekwentni w działaniu, jeżeli podejmujemy na przykład pracę nad jakimś biznesem, pomaga nam się na tym skupić i to dokończyć. Co jeszcze? Kochani, dla tych, którzy nie mogą spać, kamień świetny wycisza, pomaga przy spaniu. <laughs> Ja nawet ostatnio rozmawiałam z naszą Kasią i mówię, że bardzo często zasypiam, po prostu kładę głowę na poduszkę i mi odcina. Malachit. Malachit wspomaga sen i odpoczynek. Przedtem nie mogłam spać, <laughs> siedziałam do nocy. No i nie mogłam zmrużyć oka. Także jeżeli ktoś ma problem ze snem, z wyciszeniem, to właśnie polecam malachit. Kto jeszcze powinien mieć malachit? Ten, komu brakuje uziemienia, kto mieszka w mieście, wśród betonozy tak zwanej i kto nie ma kontaktu z czystą ziemią, taką naturalną ziemią. Bardzo świetnie uziemia, jest do tego idealny. O pieniądzu i sukcesie już mówiłam. Gdzie należy trzymać taki malachit? Wszędzie tam, gdzie pracujemy, kochani. Na biurku, przy laptopie albo przy sobie, jeżeli idziemy do pracy albo wykonujemy jakieś zadania związane z pracą, od po prostu tak, bez telefonu czy komputera. Jakie ma przesłanie malachit dla nas? Odbierz swój sukces. Sukces na Ciebie czeka. Bądź konsekwentny, a dojdziesz do tego, czego pragniesz. Otrzymasz pieniądze i chwałę. Także kochani, jeżeli tylko chcecie coś otworzyć swojego, jeżeli planujecie otworzyć jakiś biznes, chcecie, jesteście kreatywni, bardzo kreatywni i chcecie, aby ta kreatywność nie poszła na marne, noście przy sobie malachit, on Wam pomoże. Malachit, dziewiątka monet, idealnie zgrane karty, sukces, biznes, pieniądze i konsekwencja w działaniu, spełnienie marzeń. Tego Wam, kochani, życzę. Oprócz tego pięknego dnia, samych cudowności, uśmiechów na twarzy i trzymajcie się do jutra. Do usłyszenia.